To jest kwadrans na angielski, lekcja 144. Witajcie w powtórkowej 144 lekcji kwadransu na angielski
Dzisiaj powtórzymy sobie wyrażenia związane z kosmetykami.
oraz struktury służące do ich porównywania.
A to wszystko oprzemy na dialogu.
Mam nadzieję, że powtarzaliście sobie wyrażenia przed dzisiejszą lekcją.
Tylko dzięki powtórkom i przetworzeniu materiału możemy przenieść nowe wyrażenia i struktury z pamięci krótkotrwałej do długotrwałej.
Without further ado,
Let's begin! Być może nie każdy z Was o tym wie, ale jednym ze sposobów wsparcia podcastu jest zakup materiałów dydaktycznych związanych z podcastem.
w naszym sklepie internetowym znajdziecie kolorowe e-booki z wynotowanymi wyrażeniami z wszystkich lekcji.
Jak i lekcje mini, czyli pliki MP3, w których Szymon wymawia wyrażenia po angielsku, a ja tłumaczę je na polski.
Lekcje mini mają w sobie wbudowaną pauzę, abyście mogli powtórzyć wyrażenia na głos lub je przetłumaczyć.
Od dziś w sklepie dostępne są notatki i lekcje mini z odcinków od 120 do 140.
A przez jeden tydzień możecie je kupić ze specjalnym kodem zniżkowym, który podamy na końcu odcinka. Wracając do naszej powtórki. Oprzemy ją sobie na dialogu i dialogiem właśnie zaczniemy, ale żeby nie było to po prostu słuchanie dla sztuki, to przygotowaliśmy pytania. Także przeczytajmy sobie teraz pytania do naszego dialogu. Aniu, can you read the first one, please?
Of course. Where are the shampoos in the store?
Where are the shampoos in the store? Czyli o co pytamy?
O szampony. Gdzie się znajdują? Gdzie jest alejka z szamponami?
Tak. Ajajaj, tutaj trochę podpowiadasz, ale dobrze, dobrze, niech będzie, że to jest alejka. Okej. Drugie pytanie. Which body wash do they choose? Czyli?
Który body wash, żel, nie wiem, czy to nie jest pod prysznic, ani pod ten, po prostu ogólnie żel do ciała wybrali, do mycia ciała.
Dokładnie tak, dokładnie tak. Okej. Can you read the third question?
Which shampoo is more expensive?
Which shampoo is more expensive? Czyli który z szamponów jest droższy? A czwarte pytanie. Which shampoo do they choose?
Który szampon wybrali?
Oczywiście. I ostatnie, Aniu.
What does Ania decide to get from the store?
What does Ania decide to get from the store? Tak, store albo shop, tu wymiennie, czyli co Ania zdecydowała, tak, że jednak kupi w sklepie.
Zdecydowała.
No dobrze, czyli pytamy ogólnie dużo o szampon, o rzeczy do mycia i co tam Ania jeszcze chciała zakupić.
Słuchajcie uważnie.
Let's listen to the dialogue. Oh, look, a pharmacy. Can we go in there? I need to get a couple of things.
Sure, why not? So, what are you looking for?
Oh, let me check my shopping list. Okay, so I need some body wash, a shampoo, and a stick deodorant.
I believe we'll find the shampoos in the aisle on the right.
Wow, what a selection. I guess I'll take that one. It's the cheapest.
Are you sure going for the cheapest is a good idea? How about that one? It's just a bit more expensive, but it's vegan, so probably better for your skin.
Vegan body wash, really?
Here, just smell it. And?
All right. Yeah, it smells nice. You convinced me. Let's take it. Now, let's pick a shampoo.
What about this one?
I can't take that one. I need an anti-dandruff shampoo.
Okay. I found this too. The blue one is more eco-friendly, but that orange one has a nicer smell.
And what about the price?
Let me check. The blue one is as cheap as the orange one.
As cheap or as expensive?
They're 10 złoty a bottle, so I'd say as cheap.
Great, that's my favorite category. Let's put the blue one into the basket and put the orange one back on the shelf. Do you know where the deodorants are?
They might be here, on the left.
Oh, you're right. There they are. Choosing won't be an issue because I have my favorite brand. I've been using it for years. Got it. I'm ready for checkout. Do you need anything?
Let me think. Since we're here, let me grab some foundation and a concealer.
Sure.
Oh, look! The eyeshadow are on sale. Ooh, this might take a while.
That's all right. Take your time. I just got a text message that I need to buy my cosmetics in travel size.
Okay, I'll be here if you need me.
Thanks. I guess I have to put it all back and choose new stuff. So see you at the checkout in 5.
Uh-huh.
Zacznijmy sobie od odpowiedzi na nasze pytania. Czyli pierwsze pytanie, where are the shampoos in the store? Aniu?
Shampoos in the store are in the aisle on the right.
Beautiful. Aisle on the right. Co to było aisle?
No wiadomo, że to była ta przejście takie, jak się mówi w samolocie, alejka w sklepie, ale też jak się idzie do ślubu.
No. Wyśmienicie. Ojejku, nawet tam pamiętałeś, że to jest nawa.
No jasne.
Good job. <laughs> Tak jest. To jest nawa. W kościele, no a w sklepie to są właśnie alejki, także aisle a jak najbardziej nam zadziała on the right. No dobrze, potem mieliśmy pytanie, which body wash do they choose?
They chose the vegan one.
Yes, the vegan one. Co to jest vegan?
Wegański.
Pięknie, tak, wegański. Tak rozmawialiśmy sobie poza nagraniem, że coraz bardziej popularne, prawda? Wegańskie kosmetyki.
I cruelty free też.
Cruelty free, tak? Not tested on animals.
Nie każdy wegański kosmetyk jest cruelty free.
A, to ciekawa sprawa. Ja troszkę nie ogarniam, jak kosmetyk może, w sensie, no czysta chemia, ale jednak <laughs> jest wegańska.
Wegański.
Nie wiem, czy to trochę tak jak wiesz, że płatki kukurydziane nagle są bez glutenu, chociaż zawsze były bez glutenu.
Zawsze były, tak.
<laughs> Ale jak już położyliśmy naklejkę gluten free, to już jest lepiej. Wybaczcie moją ignorancję w tej sprawie. Także wiemy, że wybraliśmy sobie wegański. Ok, trzecie pytanie to było o szampon, który był droższy, tak? More expensive. Which one?
They have the same price, actually.
Tak, they have the same price. They are as cheap. Powiedzieliśmy w dialogu, że są tak samo tanie. No i ja tam dopytałem, że czy one są cheap, czy tam as cheap or as expensive. Aniu, dlaczego ja o to zapytałem? Co to oznacza?
Czy, no to pewnie zależy, wiesz, od odczucia, czy są takie tanie, czy takie drogie. Bo dla każdego może to znaczyć coś innego.
Dokładnie tak, dokładnie tak. Czyli właśnie pytamy, tak, w tej kategoriach, czy to są rzeczy, no bo wiemy, że one mają tę samą cenę, ale czy to jest <laughs> ta sama wysoka, czy ta sama niska cena. I kolejne nasze pytanie to brzmiało, which shampoo do they choose?
The blue one, isn't it?
Yeah, it was the blue one, the more eco-friendly one. Eco-friendly to słówko, które jest nam już znane jak najbardziej, czyli poszliśmy w stronę taką zieloną. I jeżeli chodzi o szampon, to on też był anti-dandruff. Can you repeat the phrase?
Anti-dandruff.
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 Jak się domyślacie, anti to jest przeciw coś, a co to jest ten dandruff, jeśli chodzi o szampon?
Łupież.
Tak, przeciwłupieżowy. Of course. Tak jest, anti-dandruff shampoo.
Jest tylko jedna <laughs> marka przeciwłupieżowych szamponów w Polsce. Nie będziemy wymieniać nazwy tej firmy.
Powiemy tylko, że chroni zarówno głowę, jak i ramiona. I ostatnie nasze pytanie brzmiało: What does Ania decide to get from the store? No i co Ania kupuje? Aniu, co było na twojej liście?
Ja nie miałam listy. To jest tak, jak się wchodzi, jak ja wchodzę do sklepu, to tak właśnie wygląda, że ja idę po jedną rzecz, wychodzę z 10. <laughs> Czyli foundation,
Tak jest. What was a foundation? Co to było?
podkład,
Ah, well done. Okay, what else?
concealer,
Good. Concealer.
czyli korektor.
Korektor, tak jest. I
I była promocja, więc trzeba kupić.
a
Eyeshadows,
zawsze się przydadzą. Eye shadows, czyli
czyli cienie do powiek.
oczywiście, no jak można w promocji nie kupić, jak jest twoja marka, której używasz w promocji. I spojrzymy sobie jeszcze na kilka wyrażeń takich ciekawych. Więc w tym dialogu pojawia się taki wyraz jak stuff.
Stuff.
Yeah, stuff.
Stuff.
Tak, to musi być przez takie A właśnie, krótkie A, stuff. I stuff jest świetnym wyrazem. Koniecznie go zapamiętajcie, bo on oznacza rzeczy, sprawy. Tak naprawdę może oznaczać wszystko.
Ale staff to też oznacza na przykład zespół.
Ale jest inaczej pisane, inaczej wymawiane.
Aha, okej, dobra.
Bo tam jest staff przez E.
Okej. Okej, widzisz. Nauczyliśmy się czegoś.
No, jest pisane przez A, a wymowa jest przez AE. Czyli właśnie staff to jest personel. Can you repeat? Staff.
Staff.
A to jest stuff.
Stuff.
Tak. A.
Okej, czyli rzeczy, po prostu rzeczy.
Rzeczy, tak. I możemy, że nie wiem, mam dużo rzeczy, muszę, nie wiem, posprzątać <laughs> rzeczy, typu mam zadania. To mogą być rzeczy abstrakcyjne, konkretne. Wyraz stuff jest niesamowicie uniwersalny. Także powiedzieliśmy sobie, że mam kilka rzeczy do kupienia. I have to buy some stuff.
I have to buy some stuff.
That's it. Tak. I nie musimy znać wyrazu, że na kosmetyki, <laughs> na cokolwiek. Po prostu wrzucamy tam wyraz stuff. Alternatywą jest po prostu wyraz things.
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 Czyli rzeczy, tak? Muszę, nie wiem, załatwić kilka spraw, kilka rzeczy. I have to do some things.
I have to do some things.
Yeah, that's it. Albo właśnie stuff. Także bardzo, bardzo ważna rzecz. W samym sklepie, jak już zobaczyłem tę niesamowitą alejkę z szamponami i body wash, no to byłem zaskoczony wyborem. <laughs> Czyli tam był big selection.
Big selection.
Tak, duża selekcja, duży wybór produktów.
Wybór.
Big selection of products.
Big selection of products.
Pięknie. Czasami w marketingowych tekstach czy sprzedażowych możemy też mówić na przykład, że jest duży wachlarz, tak, produktów.
Tak.
Bardzo ładne wyrażenie, po angielsku wide range of products.
Wide range of products.
Tak. Czyli na przykład, no oczywiście zamiast wyrazu products, tak, duża gama.
Duża gama.
Możemy sobie wrzucić coś innego, na przykład they have a wide range of cosmetics.
They have a wide range of cosmetics.
Wyśmienicie, tak, czyli mają właśnie dużą gamę kosmetyków do zakupienia. Innym ciekawym wyrażeniem to jest, że właśnie muszę coś kupić, mam coś, tak, mam coś do kupienia. I tutaj użyliśmy kilku wyrażeń tak naprawdę w dialogu. Możemy powiedzieć na przykład I'll take that one.
I'll take that one.
Tak, czyli kupię tę, wezmę ten, albo po prostu I'll buy that one.
I'll buy that one.
Tak, albo bardziej nieformalnie, czyli częściej to usłyszymy, I'll get that one.
I'll get that one.
Albo I'll grab that one.
I'll grab that one.
Grab.
To jest chyba w ogóle takie bardzo potoczne. Grab, że sobie wezmę jakby z półki, nie?
Tak, grab to coś schwytać, złapać, tak jak, nie wiem, złap mnie za rękę, nie? Grab my hand. Więc tak. No ale to jest właśnie zamiast kupić, złapę to, wezmę to.
W dialogu Ania rozpoczyna swoją wypowiedź takim wyrażeniem since we are here.
Since we are here.
Since we are here.
Since we are here.
No dobra, ale co to oznacza?
Jak już tu jesteśmy.
O, właśnie tak. Since, możliwe, że znacie między for i since. My też mieliśmy o tym odcinek, czyli od kiedy coś jest robione, ale na początku zdania since może też oznaczać właśnie takie skoro już tu jesteśmy.
Znacie to na pewno, znacie to, jak już wchodzicie do sklepu, na pewno to znacie.
A jak już tu jestem.
No to.
<laughs> Since I'm here, why not? Czemu by nie? Tak. I jak ja dostaję wiadomość, to mówię do Ani, a nie śpiesz się, tak? Bez pośpiechu. Więc poznajmy sobie te wyrażenia. Ja mówię take your time.
Take your time.
Nie, take your time.
Take your time.
Dosłownie weź swój czas. <laughs> Ale oznacza to właśnie nie śpiesz się, tak? Nie ma pośpiechu. Alternatywnie możemy też powiedzieć no rush.
No rush.
Bardzo ładnie. No rush.
No rush.
No, czyli nie śpiesz się, tak?
Bez pośpiechu.
To wszystko jest tryb rozkazujący, tak? Bez pośpiechu. A rush to właśnie spieszyć się. No dobrze, i dlaczego ja muszę odłożyć te produkty i wybrać je ponownie?
Bo potrzebujesz mniejszych wersji.
Dokładnie tak. Takiego podróżnego rozmiaru, czyli travel size.
Travel size.
Travel size.
Travel size.
Tak. No, nikt mi nie powiedział, że ja w małych buteleczkach muszę. <laughs> Okej. I kończymy nasz dialog takim ładnym wyrażeniem czy zdaniem see you at the checkout in 5.
A miałeś tyle czasu. See you at the checkout in 5.
See you at the checkout in 5.
See you at the checkout in 5.
Super, czyli zobaczymy się przy kasie, ten see you at the checkout. A co to jest to in 5?
Za 5 minut.
Tak, domyślnie minut.
<laughs>
Tak. Zobaczymy się przy kasie za 5 minut.
Fajnie by było, jakbyś w domyśle miał 5 godzin.
<laughs> To wtedy proponuję dopowiedzieć.
<laughs> Bądźcie precyzyjni.
Tak, dokładnie. Domyślnie operujemy w minutach, czyli jak też powiemy komuś, że o, zróbmy sobie przerwę, to też można powiedzieć let's take 5.
Okay, let's take five.
No, czyli zróbmy sobie 5 minut przerwy. A, no, domyślnie krótka przerwa. Chyba nikt ze stoperem nie będzie mierzył. <laughs> Chyba że na studiach albo w szkole.
O tak, na studiach to się robi, tak. Tylko że tam się mówi, że w 15 minutowych.
Idealnie na jeden odcinek podcastu.
O, widzicie, to już wiecie, co robić, jak się spóźnia wykładowca.
<laughs> Wysłuchajmy dialogu raz jeszcze i spróbujcie wyłapać te nowe wyrażenia omówione w tym odcinku. Oh, look, a pharmacy. Can we go in there? I need to get a couple of things.
Sure, why not? So, what are you looking for?
Oh, let me check my shopping list. Okay, so I need some body wash, a shampoo, and a stick deodorant.
I believe we'll find the shampoos in the aisle on the right.
Wow, what a selection. I guess I'll take that one. It's the cheapest.
Are you sure going for the cheapest is a good idea? How about that one? It's just a bit more expensive, but it's vegan, so probably better for your skin.
Vegan body wash, really?
Here, just smell it. And?
All right. Yeah, it smells nice. You convinced me. Let's take it. Now, let's pick a shampoo.
What about this one?
I can't take that one. I need an anti-dandruff shampoo.
Okay. I found this too. The blue one is more eco-friendly, but that orange one has a nicer smell.
And what about the price?
Let me check. The blue one is as cheap as the orange one.
As cheap or as expensive?
They're 10 złoty a bottle, so I'd say as cheap.
Great, that's my favorite category. Let's put the blue one into the basket and put the orange one back on the shelf. Do you know where the deodorants are?
They might be here, on the left.
Oh, you're right. There they are. Choosing won't be an issue because I have my favorite brand. I've been using it for years. Got it. I'm ready for checkout. Do you need anything?
Let me think. Since we're here, let me grab some foundation and a concealer.
Sure.
Oh, look! The eyeshadow are on sale. Ooh, this might take a while.
That's all right. Take your time. I just got a text message that I need to buy my cosmetics in travel size.
Okay, I'll be here if you need me.
Thanks. I guess I have to put it all back and choose new stuff. So see you at the checkout in 5.
Aha. Jak już mówiliśmy na początku, od dziś w sklepie KNA możecie kupić lekcje mini i notatki od odcinka 120 do 140.
Z kodem zniżkowym WIOSNA dostaniecie 15% zniżki na zakupy wszystkich produktów w naszym sklepie.
Adres sklepu to www.sklep.kwadransnaangielski.pl.
Link znajdziecie w notatkach do tego odcinka.
Kupon obowiązuje tylko przez tydzień, czyli do końca 25 marca 2021 roku.
I to wszystko w naszej serii lekcji o kosmetykach, barberach i porównywaniu.
Słyszymy się za tydzień w kolejnej lekcji.
Do usłyszenia. Bye!
Bye!